Oszukał?
No kurwa, powiedzieli, że za pół godziny będziesz napierdolony.
Boj. No i co? No przecież jestem.
A ty jesteś ledwo wstawiony.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
No ale co za dwa złote możesz kupić?
No, napierdolę się, jak księciuniu kurwa jego pizdę masz tysiąc chuj.
Ale czapkę masz dojebaną, kurwa.
Daj dwa złote.
No ale po co ci? Czym się napierdoli za dwa złote?
Mądre to kurwa, mądre?
No ale widzisz.
Szup kurwa. Daj no dwa złote jeszcze.
No ale machmol będziesz pił?
Jasne, a co?
A od kogo bierzecie machmol teraz?
Z, z takiego źródełka.
No ale od kogo? Od Juty?
A chuj cię interesie, daj dwa złote.
No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić.
Dobra, to ci odpierdolę ci takie kurwa teksty, że...